Szanowny panie marszałku, obiecali i oszukali. Nie ma paliwa po pięć dziewiętnaście, nie ma kwoty sześćdziesięciu tysięcy złotych wolnej od podatku, nie ma i nie będzie dobrowolnego zusu dla przedsiębiorców. Ale my jako odpowiedzialna opozycja Prawo i Sprawiedliwość pytamy pana ministra rozwoju, pana Krzysztofa Hetmana, dlaczego nie wprowadza ważnego dla polskiego przetwórstwa i polskiego rolnictwa rozporządzenia o embargo na import produktów rolno-spożywczych z Ukrainy. Opozycja odpowiedzialna Prawo i Sprawiedliwość będzie stała za panem murem. Jest pan ludowcem. Powinien pan to rozporządzenie, tak jak Prawo i Sprawiedliwość piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wprowadzić, po to, żeby zmusić eurokratów do wprowadzenia na poziomie unijnym ceł i ochrony polskiego rolnictwa. Bo przypominam, że po naszym wprowadzeniu embargo drugiego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Unia Europejska się ugięła i wprowadziła ochronę celną polskiego rolnictwa dla czterech produktów. Stoimy murem za panem. Proszę wprowadzić embargo na produkty rolno-spożywcze z Ukrainy i proszę odpowiedzieć.